Księżyc w Pannie. 20 lipca 2023 roku. 20 lipca 2023 roku, o godzinie 19:12, księżyc przejdzie z ognistego znaku lwa w ziemski znak Panny i pozostanie w nim do godziny 7:52, 23 lipca. Energia lwa sprawiała, że lubiliśmy być w centrum uwagi. Byliśmy pewni siebie i szukaliśmy okazji do udowodnienia swojej wartości. Teraz nadchodzą zmiany i panować będzie energia Panny. Dążenie do perfekcji oraz zabieganie, by wszystko było świetnie zorganizowane, to znaki firmowe tego czasu. Nie zdziw się, jeśli nagle najdzie cię chęć poukładania dokumentów na biurku lub posegregowania książek na półce w idealny sposób. Wykorzystaj dobrze ten czas i posprzątaj dom oraz pozałatwiaj wszelkie sprawy. Zauważysz, że będziesz dbał o szczegóły. Przyda się to przykład podczas podpisywania ważnych dokumentów, by niczego nie przeoczyć. Skutkiem ubocznym tej energii będzie jednak niestety czepialstwo. Uwaga, by nie zdarzało się to zbyt często, szczególnie w związkach. Wszelkie oznaki niezadowolenia z przebiegających wydarzeń należy w miarę szybko studzić. Wymagaj od siebie i innych, ale z głową. Księżyc w Pannie silnie sprzyja zdrowiu, więc możemy poczuć się lepiej, a nawet zauważyć, że dolegliwości, które nam dokuczały przez dłuższy czas, po prostu minęły. Warto teraz pójść do lekarza i zrobić dawno odwlekane badania. Z księżycem w Pannie twoje działania na rzecz zdrowia będą skuteczniejsze. Wróżbita Łukasz Wencka.